Mięśnie brzucha. Każdy je ma, nie każdy widoczne i wyeksponowane. Wyeksponowane mięśnie brzucha to atrybut, który kojarzy się z atletyzmem, ze sprawnością już od antycznych czasów i nieprzypadkowo. W końcu mięśnie rozlokowane w centrum naszego ciała potrafią skoordynować pracę górnej połowy ciała z pracą dolnej połowy ciała, dodatkowo uczestniczą w profilaktyce tego, żeby nie bolały nas na przykład plecy w odcinku lędźwiowym. Dlatego też brzuch to bardzo ważna sprawa. Jednak nie oszukujmy się, poza praktycznymi aspektami, aspekty wizualne też mają znaczenie. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu. Dzisiaj opowiem Wam, jak mieć wyrzeźbiony brzuch. Jeżeli interesuje Was brzuch przypominający kształtem beczki, rodem ze świata kulturystyki, to nie jest ten kanał. Natomiast jeżeli chcesz się skupić na tym, aby mieć proporcjonalną, zdrową, sprawną sylwetkę, to zapraszam Cię dzisiaj na cztery rozdziały, w którym to w każdym opowiadam o ważnych aspektach związanych z tym, co powinniśmy robić, czego powinniśmy unikać, żeby wreszcie dokopać się do kaloryfera, tak zwanego sześciopaka lub tego, co się kryje pod inną nazwą, a nie jest to nic innego jak wyeksponowane mięśnie brzucha. Zacznijmy. Mięśnie brzucha to nie tylko to, co widać na zewnątrz, ale również mięsień poprzeczny brzucha trzymający naszą talię w ryzach. Jednak za trójwymiarowo wyglądający kaloryfer i charakterystyczne skosy będzie odpowiadał rozwój mięśnia prostego brzucha i mięśni skośnych zewnętrznych i wewnętrznych, które warto, abyś trenował tak jak inne mięśnie. Jak biceps, jak klatę, zamiast popełniać typowy błąd sprowadzający trening brzucha do dziesiątek, nawet setek mało efektywnych skłonów brzuszków, postaw na mocne ćwiczenia, które w mniejszym zakresie powtórzeń gwarantują wyraźny wysiłek w ostatnich powtórzeniach serii, składających się z maksymalnie piętnastu powtórzeń, o ile mówimy o symetrycznych ruchach bez podziału na strony. Jak dzielimy ćwiczenie na strony, no to wtedy może dojść to do aż trzydziestu ruchów. Wystarczy, że do rozgrzewki przed standardowymi treningami dołożysz izometryczne ćwiczenia takie jak plank albo hollow body, a w ramach treningu wybierzesz zaledwie dwa, ale skuteczne ćwiczenia w trzech, czterech seriach, w zależności od Twojego poziomu zaawansowania, w umiarkowanym zakresie powtórzeń, a Twój brzuch będzie przetrenowany w naprawdę solidny sposób. Moja propozycja to dwa ćwiczenia. Ćwiczenie pierwsze, podciąganie kolan do klatki, w których ważne, abyś kontrolował tempo i zwracał uwagę, czy rzeczywiście mięśnie brzucha wymuszają kontrolowany ruch przemieszczający miednicę, czyli zbliżamy miednicę do klatki piersiowej, czyli kontrola, a nie chaotyczne machanie nogami, dlatego też upewnij się, że wariant, który wybierzesz, nie jest zbyt trudny. Drugie ćwiczenie to naprzemienne, asymetryczne skłony wzbogacone pracą kończyn dolnych. Możesz robić również inne efektywne ćwiczenia, robić je w obwodach, robić je w różnych zestawach, ale klucz to zachować umiar, bo trening ma nam dawać bodźce do zmiany mięśni, ale e, pokazywanie tych mięśni będzie związane z obniżaniem poziomu tkanki tłuszczowej. Dwie, maksymalnie trzy sesje treningu siłowego brzucha to coś, co w zupełności wystarczy i będzie rozwijało Twoje mięśnie brzucha, a to zaangażowanie, które chciałbyś włożyć na przykład w to, żeby ćwiczyć brzuch codziennie, przekieruj na następny punkt naszego programu. Tymczasem jeszcze dwa ekspresowe zadania dla Ciebie. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem i pamiętaj, że to, żeby ćwiczyć brzuch jak najczęściej, jak najwięcej, to jest mit, mit szkodliwy i jak najszybciej przestań w niego wierzyć. I tutaj dochodzimy do sedna programu, czyli dlaczego tak dużo osób jednak nie wypracowuje nigdy widocznych mięśni brzucha. Odpowiedzią jest zła dieta. Za złą dietą może się kryć zarówno brak diety, czyli kompletny brak kontroli, lub z drugiej strony po prostu dieta zbyt restrykcyjna, pozbawiona założeń, e, które pozwalają rzeczywiście spalać tłuszcz, ale też e, pozwalają zachować masę mięśniową. Tkanka tłuszczowa to jest tkanka ogólna dla przypomnienia. W przeciwieństwie do mięśni, na których możemy się skupiać precyzyjnie, tkankę tłuszczową spalamy z całego ciała lub zyskujemy właśnie na całym ciele, a jak spalamy, no to w konsekwencji będzie się spalała z różnych miejsc ciała, a na samym końcu, niewykluczone, e, spadnie również z brzucha. Żeby spalać tłuszcz, potrzebujemy diety z deficytem, czyli diety, która zakłada spożycie mniejszej puli kalorii niż wynosi nasze dzienne zapotrzebowanie. W efekcie czego ta różnica, którą wykreujemy między ilością przyjętej energii a wydatkowanej energii, będzie musiała być pokryta z tkanki tłuszczowej. Ale dieta właśnie z drugiej strony musi być też bogata w składniki odżywcze, e, które będą pozwalały efektywnie trenować. Jak będzie trening, to będą bodźce, żeby mięśnie nie były płaskie, a były właśnie trójwymiarowe. Mniejszy udział kalorii, większy udział białka i innych składników odżywczych w diecie to jest absolutnie kluczowa sprawa. Jak nie będzie deficytu w obrębie diety, no to nie spalimy tłuszczu. Dietę, plan jak ją zmodyfikować z uwagi na swoje predyspozycje, e, opis całego procesu, jak mieć kaloryfer i w zasadzie całą sylwetkę opisuję e, dla przypomnienia w mojej książce dostępnej również w formie cyfrowej. Książkę znajdziesz na stronie trener t v kropka p l, a z książką zapraszam na zamkniętą grupę na Facebooku. Trenuj mądrze, ale nie dużo. Jedz mniej kalorii i więcej pełnowartościowych posiłków. Jeżeli poziom tkanki tłuszczowej jest bardzo wysoki, no to musisz uzbroić się w cierpliwość, bo nie będzie to efekt natychmiastowy, tylko właśnie redukcja po redukcji tłuszczu będzie mniej, aż w finale będzie go na tyle mało, żeby pojawiła się e, kostka na brzuchu, albo przynajmniej jej zarys, e, w zależności od naszych predyspozycji genetycznych, między innymi tego, jak czujemy się na niskim poziomie tkanki tłuszczowej. I tym płynnym akcentem przejdźmy do trzeciego aspektu. Różnice osobnicze będą determinowały nasze samopoczucie przy niskim poziomie tkanki tłuszczowej. Niektórzy są predysponowani do tego, żeby się czuć całkiem nieźle, kiedy ten kaloryfer jest widoczny, z łatwością utrzymując go cały rok. Inni z kolei będą mogli sobie pozwolić na zarys mięśni brzucha, jednak kompletne odtłuszczenie będzie wiązało się ze znacznie gorszym e, samopoczuciem. Analogicznie też bywa, jeżeli chodzi o różnice w wyglądzie mięśni. Każdemu życzę, żeby wypracował i zobaczył, jak te mięśnie się układają, ale nie można się zdziwić, kiedy akurat będziemy dysponować na przykład sześcioma kostkami na brzuchu, ktoś inny będzie dysponował czterema, a ktoś jeszcze będzie miał bardziej niewiarygodny układ, który będzie można nazwać nawet ośmiopakiem lub jeszcze jakimś innym e, ciekawym wariantem. Brzuśce mięśniowe są różnie ukształtowane, smugi ścięgniste determinując charakterystyczne e, przecięcia na naszym brzuchu też występują e, w innym układzie w zależności od e, predyspozycji, ale jak zwykle warto jako najlepszy punkt odniesienia wybierać własną sylwetkę z przeszłości. W teorii wszystko powinno iść jak po nitce do kłębka, jednak jest szansa, że po drodze spotkasz jeden z rozpraszaczy. Nadmierną retencję wody maskującą wypracowane efekty, nadmiar skóry po odchudzaniu, gdy schodziłeś z dużej wagi lub jeden bonusowy czynnik. Ten pierwszy, zamglona sylwetka za sprawą wody podskórnej, wynika z nadmiaru stresu, który może wynikać ze stresującego stylu życia, niewysypiania się i interpretacji stanu, w którym jesz mniej kalorii, jako sytuację zagrożenia. Dlatego też na najlepszy efekt wizualny możesz liczyć nie tyle co w trakcie redukcji, tylko tuż po tym, jak obniżyłeś tkankę tłuszczową, ale wróciłeś do założeń diety, która zaspokaja Twoje zapotrzebowanie kaloryczne. Z obwisłą skórą pozostałą, gdy zaliczysz szybką przemianę na wadze, ciało poradzi sobie w swoim czasie. Więc głównym remedium jest cierpliwość połączona ze zbilansowaną dietą. Ekstremalne przypadki wymagają ingerencji chirurgicznej. Natomiast ostatni punkt programu to pozbycie się nadmiernego owłosienia przykrywającego mięśnie brzucha. Więc jeżeli nie jesteś na poziomie średniowiecznego troglodyty, który uważa, że ogolenie włosów na klacie lub przystrzyżenie brody czyni go mniej męskim, pozbywając się nadmiaru owłosienia z brzucha uzyskasz jeszcze większe uwydatnienie wypracowanych mięśni.
Mam, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że takie kompendium przypadło Wam do gustu. Jeżeli tak, to powtórzę o tej łapce w górę. Widzimy się niebawem w kolejnych materiałach. Niebawem ciekawostki na temat tego, jak ułatwić sobie trzymanie diety, która między innymi prowadzi do tego, żeby mieć niższy poziom tkanki tłuszczowej. Po raz kolejny odsyłam na stronę trener t v kropka p l. Do zobaczenia. Cześć!